No tutaj pracy było bardzo wiele. Praca była rozłożona na dobrych parę lat. Obiekt ten należał do gminy wyznaniowej żydowskiej, ale miasto Gliwice już wcześniej interesowało się tym obiektem, który popadał w ruinę, po prostu niszczał. Na wniosek właśnie miasta obiekt został wpisany do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków. Miasto od gminy żydowskiej przejęło ten obiekt i wówczas wszelkie prace już nabrały takiego dynamicznego tempa.
Czy ten obiekt M Z U K przejął w dwa tysiące dwunastym roku w zarząd trwały. Z chwilą, kiedy my żeśmy to przejęli w dwa tysiące dwunastym roku, w uzgodnieniu z władzami miasta, podjęliśmy pracę z odtworzeniem tego obiektu.
Prezydent miasta uznał, iż e, najlepsze przeznaczenie dla tego obiektu to będzie utworzenie tutaj filii naszego muzeum, naszej Gliwickiej Instytucji Kultury, z takim szczególnym uwzględnieniem specyfiki tego miejsca, czyli z wskazaniem na historię Żydów Górnego Śląska.
To będzie Dom Pamięci Żydów Górnośląskich w Gliwicach. Taka jest nazwa statutowa od początku stycznia. W tym miejscu możemy się spodziewać bardzo intensywnej edukacji historycznej i e, prowadzonej przez pracowników muzeum z udziałem wszystkich wolontariuszy i społeczników, którzy się zajmują tematem żydowskim. Pani Karolina Jakoweńko z Bramy Zuckermana opracowuje teraz program edukacyjny kierowany do różnych grup wiekowych. Będziemy się zajmować głównie tą edukacją właśnie szkolną, ale we współpracy z kolei z takimi dużymi ośrodkami z Krakowa czy z Wrocławia będziemy też robić imprezy dla dorosłych. No to wszystko będzie zależało właśnie od naszej aktywności, jak i sprawności w pozyskiwaniu grantów zewnętrznych, których szukamy i po stronie polskiej, i po stronie niemieckiej. Myślę, że będziemy tą wykonywać wystawę w etapami. Tak jestem umówiony z projektantami, że oni podzielili ten projekt na etapy i są ogromne szanse, że to będzie dosyć szybko.
Już sława tego obiektu idzie dalej i naprawdę wszyscy są zachwyceni, że, że tak pięknie to jest zrobione, z takim pietyzmem są odtworzone i te malowidła, i witraże.
Przypomnę, że miasto wydało na tę całą modernizację sześć i pół miliona złotych. Natomiast smutnym faktem jest również to, że miasto pomimo bardzo wielu starań nie otrzymało żadnej pomocy z zewnątrz na właśnie wykonanie tych wszystkich prac modernizacyjnych, rewitalizacyjnych. W Gliwicach nie było to przeszkodą, powiedziałbym, ze względu jednak na unikalność tego miejsca, na historię tego miejsca i na taką determinację władz samorządowych jednak w dbaniu o tę całą miejską materię. Będziemy cały czas utrzymywali już tę naszą kolejną filię muzeum, ale mamy nadzieję, że jednak będziemy tutaj wspomagani instytucjami z zewnątrz, które dołożą nam trochę do tej oferty programowej, która ma być tutaj przygotowana.